Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak w prosty sposób umieścić ogłoszenie nasze w grupie na Facebooku. Oczywiście jest to sposób darmowy. Do tego celu musimy znaleźć, i oczywiście będzie to wyglądało bardzo profesjonalnie, tak jak na przykład ogłoszenie z Allegro czy z eBaya, które są udostępniane na Facebookach. Szukamy na początek portalu, który daje nam możliwość takiego udostępniania. Jednym z takich portali jest e-ogłoszenia co.uk. Co prawda jest to domena w Anglii, ale nie ma problemu, możemy sobie tutaj dodawać ogłoszenia praktycznie na całym świecie. Nie ma znaczenia, że akurat to jest w Anglii. Już tam się tutaj otwiera portal, proszę bardzo. I robimy tak, dodaj ogłoszenie. Mają możliwości albo się zarejestrować, albo dodać jako niezarejestrowany użytkownik. Tutaj weźmiemy przykład niezarejestrowanego użytkownika. Oczywiście zarejestrowanie też nic nie kosztuje. Mamy tam więcej możliwości, ale nie wszyscy chcą, tak? To robimy bez rejestracji. Ja do tego przykładu wybrałem sobie torebkę damską do sprzedania, czarną skórzaną. I dlatego tutaj szukamy najpierw kategorii. Mamy w odzież, obuwie, dodatki, galanteria i dodatki. Rodzaj ogłoszenia sprzedam. Tytuł na przykład wpiszemy hit. Coś, żeby przykuwało uwagę. Skórzana torebka i ja tak założyłem, że będzie gratisowa wysyłka. Dodamy wysyłka gratis. Coś, żeby przyciągało, tak, w tytule. I teraz dajemy tutaj opis. Ja już sobie wcześniej ten opis przygotowałem. Sobie pozwolę, że go tylko skopiuję. O, uciekło. Tak jest najlepiej. W notatniku sobie najpierw przygotować, a później tylko wklejamy i robimy jakieś jeszcze małe poprawki, na przykład tutaj wersja, o, tak. Możemy coś, o, na przykład pogrubić. Nie ma tutaj dużo, ale zawsze, zawsze coś mamy. Opis. Też go możemy pogrubić. Tutaj jakieś fajne zdanie, że nie jest to z Chin, to możemy go przekrzywić. O, co jest gratis jeszcze. Dwie bransoletki, wysyłka, proszę bardzo, zaznaczymy. Zalety torebki tutaj mamy, też pogrubimy kilka wyrazów. Pojemność, trwałość.
Dostęp. Design, proszę bardzo. Tak, jest i to. Tu mamy wymiary. Tutaj mamy filmik o tej torebce, ale o innej torebce, który pokazuje, jaka jest w środku. Jest inaczej trochę zrobiona, ale funkcjonalność jest taka sama. To jest tutaj wszystko dodane. Kolejną opcją ogłoszenie. Mamy 8, 14, 30, 60, 90. No miejmy nadzieję, że torebka się szybko sprzeda, aczkolwiek na potrzeby jakby tego filmiku, tego testu dam nawet i 90 dni. Takie ogłoszenie im dłużej jest na takim portalu, to Google go wyłapie i będzie wyżej w wyszukiwarkach. Jeżeli będzie ktoś szukał czarna torebka, to może znaleźć. Cena, no właśnie, dobra, damy 29 funtów, to jest w funtach. Tak, żeby nie było 30. Osoba. To na przykład damy no imię mojej żonki, że to ona będzie sprzedawać, ona będzie odbierać. Wpiszę cały kraj, ponieważ, przepraszam, jest możliwość wysyłki, odbiór osobisty możliwy w Luton. Numer telefonu tu już mi się wyświetlił, bo wcześniej dodawałem też takie ogłoszenia. Jest 442, tak, końcówka. Moja to będzie odbierać Beata. Adres mailowy, który tutaj możemy dać, też mój, ale nie chcemy na adres mailowy, wolimy, żeby do mnie dzwonili, do nas dzwonili bezpośrednio. Czyli klikamy sobie ukryć adres mailowy. Czasami to jest też ważne, żeby jakiś spam do nas nie przychodził. Dobrze, tutaj mamy zabezpieczenie. 5AZ. 5AZ i zdjęcia. Czyli tak, mamy do tego, do dodania możemy sobie 3 zdjęcia. Tak jest. Ja już też mam przygotowane 3 zdjęcia. Otwórz raz, otwórz dwa, otwórz 3. Tutaj jeżeli mamy jakąś rzecz do sprzedania, akceptujemy oczywiście regulamin nowości z serwisu, a możemy wyrazić, nie musimy, to już od nas zależy. Dodaliśmy właśnie ogłoszenie, ale ono jeszcze nie jest aktywne, ponieważ jako niezarejestrowany użytkownik musi to ogłoszenie zatwierdzić nam administrator, tak? A ponieważ ja jestem administratorem, między innymi, no to sobie szybciutko przechodzimy do panelu logowania. Tak, ogłoszenia, oczekujące. Jest nasza skórzana torebka. Potwierdzamy ją.
Przechodzimy jeszcze do aktywnych, ponieważ na tym portalu każde nowe ogłoszenie, każde dodane ogłoszenie jest premiowane i jest premiowane na taką długość, bo na taki okres, do jak długo jest ważność ogłoszenia. To mamy 23 maj 2016, maj 23. Proszę bardzo, zapisujemy. Tak, jesteśmy, przechodzimy do strony głównej i voilà, jest nasze ogłoszenie, tak? Hit, skórzana torebka, wysyłka gratis. Tak, tutaj mamy nasz opis ładny, to co nas interesuje, numer telefonu, cały kraj. No i tak jak powinno być. Zdjęcia, proszę, jedno zdjęcie, drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie, te, które akurat wybrałem do tego ogłoszenia. I teraz najważniejsza rzecz, czyli udostępnienie na Facebooku. Proszę, mamy ikonki Facebook, Gadu Gadu, Wykop, naszą klasę, Blip, Twitter i Google. I właśnie tutaj możemy teraz udostępnić i podziel się na przykład na Facebooku. I widzimy, jakie to jest proste. Tu mamy już cały opis. Tutaj tylko robimy w grupie. I na przykład mamy trochę darmowe ogłoszenia, czy darmowe ogłoszenia Polska, mogą być darmowe ogłoszenia. I tutaj coś trzeba jeszcze o tym napisać, tak? Ja też tutaj mam przygotowane krótki opis, bo nie trzeba dużego. O, uciekło nam. Witam do sprzedania. O. Skórzana torebka czarna z ozdobnym frędzlem, zielona podszewka, wysyłka gratis. Więcej zdjęć, filmik i opis w ogłoszeniu. I to oczywiście musi zachęcić oglądających, żeby do tego ogłoszenia zaglądnęli i zobaczyli większy opis i więcej zdjęć, bo właśnie po to to ogłoszenie jest, żeby jak najwięcej informacji było przekazanych. Udostępniamy link i poszło, tak? Tu jeszcze szukamy. Darmowe ogłoszenia, grupa otwarta. Proszę. I oto jest nasze ogłoszenie. Jest krótki nasz opis, jest hit, wysyłka gratis, ogłoszenia. Proszę, profesjonalne, jest jedno główne zdjęcie pokazane. Klikając na takie ogłoszenie, przechodzimy od razu do naszego ogłoszenia na portalu. Proszę, tutaj można śledzić ilość wyświetleń, dlatego Ja linka do tej torebki wrzucę pod tym filmikiem na YouTubie teraz, który oglądacie, i możecie na bieżąco sprawdzać do 23 maja, być może przedłużę, jeżeli torebka się do tej pory nie sprzeda, a ja przez najbliższy tydzień dorzucę tą torebkę do około, tam gdzieś jest może 40 grup różnych tematycznych, zarówno w UK, jak i w Polsce. Generalnie są to grupy z ogłoszeniami, tak naprawdę. I możecie sobie śledzić na bieżąco, jaka jest oglądalność, ile będzie wyświetleń tutaj przy tej torebce. Dlatego zapraszam na stronę www.eogloszenia.co.uk, dodawanie ogłoszeń, udostępnianie na Facebooku. A i taka mała rada, <clears throat> żeby nie udostępniać więcej niż do 10 grup dziennie i nie od razu naraz tak po trochę, po 3, po 2, z przerwami kilku, kilkunastominutowymi, ponieważ Facebook może uznać to za spamowanie i może nam zablokować na jakiś czas konto, na przykład na tydzień, bo mi się tak przytrafiło, że miałem na tydzień zablokowane konto, bo dodałem naraz do kilkunastu grup, znaczy jedna po drugiej oczywiście, do kilkunastu grup i to uznał, że to jest spam i mi zablokował konto i nie mogłem. Mogłem się zalogować, tam przeglądać zdjęcia i tam inne rzeczy robić, ale nie mogłem udostępniać ogłoszenia w grupach. To wszystko, dziękuję. Do następnego razu, do usłyszenia.